Dzień dobry, Anna Wiejak, Schuman Optics Magazine, magazyn Optyka Schumana. Dzisiaj w naszym studio gościmy pana Pawła Pietkuna z Amerykańskiego Instytutu Dyplomacji i Praw Człowieka.
I praw człowieka.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Pawle, jesteśmy w momencie, kiedy wchodzi w życie pakt migracyjny. Dopiero co rząd szwedzki przyznał, że sobie z migrantami absolutnie nie radzi i z całą tą przemocą, którą generują. Podobna sytuacja jest we Francji, podobna jest w Niemczech i to samo chce się wprowadzić w Polsce. Czy to nie jest przypadkiem taki rodzaj hybrydowej agresji na nasz kraj?
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. Tak, to jest rodzaj hybrydowej agresji, dokładnie tak. Polska, wydaje mi się, chociaż mówię z racji tego, że zajmuję się prawami człowieka, ja sobie zdaję sprawę z tego, jak bardzo prawa człowieka są łamane wobec ludzi, którzy są uchodźcami. Tylko że my w tym momencie, jeśli chodzi o pakt migracyjny, nie rozmawiamy o uchodźcach. Rozmawiamy o bliżej nieokreślonej i niezdefiniowanej grupie ludzi z Bliskiego Wschodu, którzy ruszyli na Europę i oni się w tej Europie rozlokowują. To bardzo łatwo jest zauważyć, czy wpuszczamy do Polski ludzi, którzy mogą stać się częścią naszej społeczności, czy nie, w bardzo prosty sposób. Policzmy dzieci, bo w tym tłumie przyjezdnych jest podejrzanie mało kobiet i jeszcze mniej dzieci. Nie ma osób starszych, tak? A w przypadku, kiedy mówimy o uchodźcach na przykład, bo to od tego się zaczęło, tak, cała dyskusja na temat paktu migracyjnego. Obecny premier przekonywał nas, że chodzi o okazanie litości, empatii, pokazanie tego, że my jesteśmy gotowi ich przyjąć. No tak, ale w przypadku uchodźców to tutaj kluczową rolę odgrywają właśnie te osoby, które nie są w stanie sobie poradzić. I te osoby, które nie są w stanie sobie poradzić w tych krajach, z których przyjeżdżają, ci ludzie dalej tam tkwią. A przyjeżdżają do nas młodzi ludzie, którzy często wprost mówią, w jakim celu tu przyjeżdżają. Oni tu przyjeżdżają wprowadzać swój porządek, swoje zasady. Oni tu przyjeżdżają pobierać zasiłki, oni tu przyjeżdżają trochę porządzić i na pewno się bardzo bawić. To jest dla nas duże niebezpieczeństwo. Nie jesteśmy na to przygotowani ani jako kraj, ani jako społeczeństwo. No a przede wszystkim nie ma najmniejszego powodu, dla którego mielibyśmy Mielibyśmy stać się państwem, które odpowiada za błędy polityki Niemiec, bo to od tego się przecież wszystko zaczęło.
Tak, dokładnie tak było. Słynny Herzlich Willkommen Angeli Merkel spowodowało lawinę, która ruszyła na Europę.
Tak.
I pytanie w tym momencie, czy wobec tego nie należałoby po prostu wziąć tych wszystkich migrantów z całej Europy i z Polski, z Polską włącznie, i nie wywieźć do Niemiec, powiedzieć, to jest wasze miejsce.
Ależ oczywiście, oczywiście, że tak.
Zostaliście zaproszeni przez Niemcy, bądźcie w Niemczech.
Oczywiście, że tak. To jest problem niemiecki. To jest przede wszystkim... Zwróćmy uwagę na jeszcze jedno, co jest bardzo istotne, a co często jest pomijane w dyskusjach na temat migrantów przyjmowanych bez ładu i składu do Europy. To jest to, że oni ciągną do krajów, w których odnajdują się najlepiej, bo to były kiedyś kolonie tych krajów. Polska nie miała swoich kolonii. My nie mamy takich mniejszości gdzieśkolwiek w świecie, których drugim językiem codziennym byłby język polski, tak? Ci, którzy żyli w koloniach brytyjskich, jadą do Wielkiej Brytanii. Ci, którzy żyli w koloniach francuskich, jadą do Francji. Ci, którzy żyli w koloniach niemieckich, też ich było niemało, jadą do Niemiec i niech tak zostaną. Umówmy się, no nie musimy płacić rachunków polityki kolonialnej krajów zachodniej Europy, krajów, które są dużo bogatsze od Polski. Ja rozumiem gest niemiecki Angeli Merkel, która czuła się winna za to, co Niemcy robiły w czasach kolonializmu, za to, co Niemcy robiły w czasach pierwszej i drugiej wojny światowej, szczególnie drugiej wojny światowej, ale to niech oni za to płacą rachunki, nie ma powodu, żeby płaciła Polska. Tym bardziej, że pojawienie się dużej grupy migrantów, takich zaraz powiem jeszcze dlaczego jestem przeciwnikiem takiego przyjmowania migrantów, takiej migracji, spowoduje bardzo dużo konfliktów nas, Polaków, z tymi migrantami. Proszę zwrócić uwagę, gdzie ci migranci się podziewają. Ci migranci, zwłaszcza bliskowschodni, oni siedzą po kawiarniach. Naprawdę, w godzinach, w środku tygodnia do godziny 17 w kawiarniach pełno jest mieszkańców krajów Afryki Północnej i Bliskiego Wschodu. Więc coś tu jest nie tak, prawda? Coś tu nie chcemy takich ludzi. Argument, który często jest używany przez zwolenników polityki migracyjnej obecnej, czyli wpuszczenia do Polski nieograniczonej liczby migrantów, jest to, że oni będą dla nas wzmocnieniem siły roboczej. Ale nasze społeczeństwo jeszcze nie potrzebuje takiej siły roboczej. My przyjęliśmy bardzo dużo ludzi, którzy są nam bliscy kulturowo, czyli Ukraińców. Przyjęliśmy też niemało Białorusinów.
To jest ta sama kultura. Kiedyś byliśmy jednym krajem. My nawet rozmawiając różnymi językami jesteśmy w stanie się zrozumieć. Tymczasem ci, którzy przyjeżdżają z Bliskiego Wschodu i z Afryki Północnej, to jest zupełnie ktoś inny. To nie są ludzie, którzy u nas się będą łatwo adaptować. Poza tym oni tu nie przyjeżdżają do pracy.
I oni na pewno nie przyjeżdżają tu integrować się, dlatego że zdecydowana większość tych przybyszów wyznaje islam, religię bardzo hermetyczną. Są to w ogóle społeczności bardzo hermetyczne, społeczności, które, jak pokazały przykłady Szwecji czy innych krajów europejskich, one wcale się nie chcą asymilować, tylko wręcz przeciwnie, budują swoje getta, strefy no-go, rządzą się prawem szariatu i w tym momencie no to tak naprawdę będą nam tworzyć państwo w państwie.
Będą i oni tego nie ukrywają, oni to mówią wprost. Oni to mówią wprost. Przy czym tu też tu musimy rozgraniczyć dwie rzeczy, bo ja bym samego islamu nie wylewał. Ci muzułmanie, którzy żyją w Polsce od pokoleń, ci, którzy są tu w Polsce, którzy są de facto obywatelami Polski, ale wyznania muzułmańskiego, oni się z nami integrują. Ja kiedyś zrobiłem taki eksperyment, poszedłem do meczetu w czasie Ramadanu, z ulicy przyszedłem jako katolik, przyszedłem, przywitali mnie jako katolika, powiedziałem, że chcę wejść, to proszę bardzo, że jestem katolikiem, żeby mnie nie nawracali. I byłem przyjęty bardzo, bardzo, bardzo godnie. Nikt niczego ode mnie nie chciał. To było mniej więcej, szukając analogii, tak jak gdyby muzułmanin przyszedł do kościoła katolickiego, to by po prostu przyszedł do kościoła katolickiego. Tak. Natomiast ci, którzy przyjeżdżają, oni rzeczywiście chcą tu zmiany. Oni chcą wprowadzić zmiany. Oni chcą budować getta. I jeżeli ktoś używa argumentu, że to nieprawda, to przykład Europy Zachodniej jest właśnie doskonałym przykładem na to, że trzeba zachować daleką ostrożność. Bo jak mówi stare chińskie przysłowie, coś, co się zdarzyło raz, może zdarzyć się po raz drugi. Coś, co się zdarzyło dwa razy, z pewnością zdarzy się po raz trzeci. No i teraz pytanie siłą rzeczy, bo decyzje tego typu należą do polityków. Pytanie, gdzie są te wszystkie obrończynie praw kobiet? Dlaczego one nie protestują? Czy one nie wiedzą, jaka jest pozycja kobiety w tych społecznościach?
Jeszcze dodajmy, że ci, którzy uważają swój pobyt, swój przyjazd do Europy za dżihad, mają pełną świadomość tego, że Koran dopuszcza gwałty na niewiernych w sytuacji dżihadu.
No nie tylko to, bo oni mają jeszcze jedną, szczęśliwie mówią o tym głośno. Oni biorą zasiłki od nas i każdą pomoc, bo traktują to jako podatek od niewiernych, który się zgodnie z Koranem muzułmanom należy.
Czyli oni de facto już tutaj czują się, że są panami tej ziemi, a my, państwo polskie, będziemy płacić im zasiłki, będzie to ten podatek, który im się należy. No to tak, Pani Aniu, proszę Państwa, to tak nie działa, tak nie może działać. Oni, uchodźcy jak najbardziej, każdy uchodźca, powinniśmy im pomagać, ale niech to będą uchodźcy. Tymczasem mówimy o ludziach zdolnych do pracy, silnych, młodych, przeszkolonych wojskowo, którzy przyjeżdżają tutaj nie szukać pomocy, tylko szukać nowych terytoriów, w których wprowadzą, tak, islam, wszystko jedno, czy przy pomocy wojny religijnej, czy zamachów, czy czegokolwiek innego. Namawiam Państwa do tych kawiarni, dlatego że tam też bardzo łatwo zrobić jest taki eksperyment socjologiczny na własne potrzeby. O ile w meczecie bardzo ładnie mnie przyjęto, o tyle próba podejścia do stolika, to są zwykle zatłoczone kawiarnie, tam jest pełno tych przyjezdnych z Bliskiego Wschodu. Próba znalezienia miejsca przy takim stoliku, usiąścia razem z nimi, nawet jeżeli człowiek chce po prostu wypić herbatę czy cokolwiek, kończy się awanturą. To oni są tu. Oni mają jeszcze taki gest. Uciekaj, odejdź, odejdź. Nie jesteś stąd. No to wszystkim, którzy mają wątpliwości, wszystkich przekonuję, żeby zrobili coś takiego i poczuli się, jak to jest, jak ktoś jest u siebie i jest wyganiany, jak natrętna mucha. To jest niebezpieczne. To jest coś, ja w ogóle nie rozumiem, jak to się stało, że polskie społeczeństwo przegapiło ten moment, kiedy europarlamentarzyści z Polski spod znaku obecnej koalicji 13 grudnia zgodzili się na to, żeby Polska ten pakt migracyjny przyjęła. To jest błąd, z którym jesteśmy w stanie sobie poradzić.
Co po niektórzy jeszcze przekonywali, że na nim zyskamy.
No, nie wiadomo, co mieli na myśli, bo oni tego nigdy nie rozwinęli. Natomiast nie zyskamy na nim. Trzeba zrobić wszystko, żeby zgodnie z prawem i w granicach prawa zatrzymać ten pakt, żeby on w Polsce nie wszedł. A jeżeli się okaże, że nasz rząd jest bezradny, a w tym obszarze mam wrażenie, że to się szybko okaże, dlatego że rząd będzie bezradny, bo nic nie będzie chciał z tym zrobić. Bo mam wrażenie, że tutaj doszło do jakiegoś dogadania się dużo wcześniej, na przykład Donalda Tuska z Angelą Merkel czy z Olafem Scholzem, do dogadania się, że my od Niemców weźmiemy tych przyjezdnych, że my się nimi zajmiemy, że my będziemy na nich płacić. Oni, to nie jest ubogacanie kultury w żadnym obszarze.
No, spotkała pani Aniu jakiegoś artystę wśród tych ludzi?
No nie.
Nie. Architekta, który by coś wniósł do naszej codzienności, który byłby faktycznie ubogacił nasze społeczeństwo? Nie. To nie są ludzie, którzy ubogacają. Oni nam przysporzą tylko bardzo dużo kłopotów. Faktycznie pobudują getta. Zaczniemy my im budować getta, bo będą obozy dla uchodźców, do których Polska też nie jest przygotowana, nie potrafimy tego robić. My po prostu nigdy nie mieliśmy takich obozów. Co innego kraje, które miały kolonie, to one sobie z tym świetnie poradzą, bo problem uchodźców to ćwiczą już od końca lat 60., kiedy te kraje wysuwały się na niepodległość, wywalczały sobie niepodległość i wtedy okazało się, że jako kolonia Algieria, jako kolonia Francji gospodarczo miała się znacznie lepiej po odzyskaniu niepodległości. W paru latach wszyscy ci Algierczycy, którzy tak chętnie walczyli o pozbycie się Francji za pieniądze, które im podsypywał Związek Radziecki, wszyscy ruszyli do Francji, żeby mieszkać we Francji, bo tam się po prostu dawało żyć. I oni pobudowali takie getta. Znaczy najpierw Francuzi pobudowali obozy, później na bazie tych obozów powstały getta i dzisiaj Algierczycy są, no, Algierczyków Francuzi się boją. Nikt w Europie Zachodniej ze społeczeństw takich, które żyły tam od pokoleń, nikt nie odważy się zapuścić do dzielnicy, która jest dzielnicą muzułmańską, czy dzielnicą somalijską. Ludzie się boją i boją się również wychodzić na ulicę. Do tego jeszcze Państwo nie wiecie, ale to tak wygląda. Jeżeli dzisiaj jesteście spokojnie czekacie na swoje dzieci, które wracają z zajęć pozaszkolnych o godzinie 17:30 zimą, kiedy jest ciemno, to to się szybko zmieni, bo w Europie Zachodniej nikt swoich dzieci samych nie puszcza. Bo to jest strach.
Zresztą wspomniał Pan o tym ubogaceniu kulturowym. Ja się tak zastanawiam, no, gdzie tu jest logika w tym wszystkim, w tej całej argumentacji, że to miałoby być rzekomo ubogacenie kulturowe, jeżeli mamy tak naprawdę reprezentantów cywilizacji dużo niższej, kultury dużo niższej niż nasza, więc o jakim ubogaceniu my tutaj rozmawiamy?
No bo to tak, tutaj można znaleźć bardzo łatwo przykład. Przenieśmy się przynajmniej w wyobraźni do Stambułu, Hagia Sofia, która jest dzisiaj meczetem, była świątynią chrześcijańską. Dzisiaj jest meczetem, dobudowano 4 minarety. Świątynia jest taka, jak była, tylko wyniesiono ze środka całą masę rzeźb, całą masę zabytków, wszystkiego to, czego muzułmanie w meczetach sobie nie życzą. Nie wiadomo, gdzie to jest. To część poginęła, część została zniszczona. No i dzisiaj jest to meczet, do którego nie można wejść.
Jeszcze parę lat temu turyści mogli tam wejść na zasadach oczywiście opisanych w szariacie, czyli na bosaka kobiety tędy, mężczyźni tędy. Nigdy nie było tak, żeby cała rodzina mogła przejść i to zwiedzić, a dzisiaj już nie może, bo to jest po prostu czynny meczet, w którym się muzułmanie modlą. Świątynia, która była zbudowana przez chrześcijan z wdzięczności Bogu za różne łaski. No i tak wygląda ubogacanie kulturowe. Znaczy z zewnątrz chrześcijaństwa ta świątynia nie ubogaca bardziej niż ubogacała, kiedy była chrześcijańską świątynią, a do wnętrza już nie mamy wstępu. I tak samo będzie w przypadku uchodźców, którzy trafią do Polski. Znaczy trafią, oni tu nie chcą przyjeżdżać, oni są tu wrzucani na siłę. Tak samo jak są wypychani z Białorusi, tak samo są wypychani z Niemiec. No nie mamy szczęścia, nie mamy szczęścia do sąsiadów.
I są to ludzie często z wyrokami, często stanowiący zagrożenie terrorystyczne. I tak naprawdę ja się nie spotkałam, żeby polskie służby jakoś weryfikowały tych ludzi.
Polskie służby to też, to wraca do nas ta nasza szlachetna i piękna historia. Polskie służby nie mają jak tego zweryfikować, bo my nie mieliśmy kolonii. My jesteśmy do tego nieprzygotowani, nieprzeszkoleni, nie wiemy, jak to zrobić. Polskie służby nie słyszą różnicy między głębokim H, a płytkim H, a gardłowym H. Cały język arabski opiera się na różnych wymowach tego typu spółgłosek. I nie wiedzą polskie służby, jaka jest różnica między Mehmedem a Mohamedem, chociaż to jest to samo imię, tylko w różnych odmianach języka arabskiego, w różnych krajach się pojawia. Po prostu nie potrafimy tego zrobić, nie jesteśmy gotowi, nikt nas nie przeszkolił i nie ma sensu, żebyśmy się za to zabierali, bo to nie jest nasz problem, to jest problem Niemców. I to Niemcy powinni go rozwiązywać nie w taki sposób, że będą nam tu wrzucać w oparciu o swoje widzimisię czy pakt migracyjny, który został no, trochę oszustwem i trochę gwałtem wprowadzony w Europie. Nie powinniśmy się na to godzić. Tak, bo to są ludzie, którzy sprawią nam bardzo dużo kłopotu. Oni nie będą pracować, będziemy ich utrzymywać.
No już w tej chwili buduje się te ośrodki, tak? Te 49 ośrodków dla migrantów, podczas kiedy no, nadal z powodzi całe te tereny, które zostały zalane, się nie podniosły. Nie ma pomocy tym ludziom, nie ma pieniędzy na to, żeby to odbudować, a są pieniądze, żeby budować ośrodki dla migrantów.
No tak, to jest duży błąd. Brytyjczycy bardzo, bardzo mają taki gorzki żal, bo też przyjęli bardzo dużo migrantów. Oni w pewnym momencie powiedzieli kategorycznie nie, nie przyjmujemy, nie chcemy was więcej.
Nie chcemy więcej ludzi, którzy sprawiają nam kłopoty. Zgodnie z brytyjskim prawem samorząd musi przyznać, hrabstwo czy gmina musi przyznać mieszkanie każdej rodzinie. Takie mieszkanie socjalne. I ono musi mieć odpowiednią wielkość. To musi być dla każdego dziecka odrębny pokój, rodzice muszą mieć swój pokój, jeszcze do tego musi być tak zwany living room, czyli taki salon. I Anglicy, ja pojechałem do Anglii, jak mieszkałem tam, byłem przekonany, że to jest żart, ale później się zetknąłem naprawdę z takim podejściem migrantów w Wielkiej Brytanii, że oni mówią, chodź zróbmy sobie pokój. To jest zaproszenie do współżycia, to jest takie, miejmy następne dziecko. Bo jak mi się rodzi dziecko, dostają większe mieszkanie. Po prostu tak do tego podchodzą, bardzo instrumentalnie. I to samo będzie nas czekało. Zwykli Polacy będą mieszkać na stacjach, będą wynajmować, może ze względu na sytuację gospodarczą, wspólnie jeden pokój. Tymczasem migranci będą dostawać duże mieszkania z pokojem dla każdego członka. Tak, nawet nie jesteśmy w stanie sprawdzić, czy to są rodziny, tak? Bo nic o nich nie wiemy. Dostajemy i dostaniemy, bo Niemcy już zapowiedzieli, że dostaniemy od Niemców migrantów bez papierów, tak? Nie będziemy o nich nic wiedzieli.
Jacek Saryusz-Wolski mówi, że może tych migrantów być nawet kilka milionów.
Tak może być. Tak może być, bo jest to program, o którym nie wiemy nic. Wiemy, że jest pakt migracyjny, wiemy, jak on wygląda, natomiast jak to technicznie będzie wyglądało, to możemy podejrzewać na podstawie tych sygnałów, które już teraz otrzymujemy z granicy niemieckiej. Tutaj trafia tyle samo ludzi albo więcej, co chciałoby trafić z granicy z Białorusią. To są ludzie, których się nam wrzuca.
Mi się od razu kojarzy ten projekt Pan Europy Richarda Kadenhoff-Kalergiego, w którym tą ludność białą chciał on zastąpić ludnością ciemnoskórych, przy czym tylko i wyłącznie elita miałaby pozostać biała. Czy to nie jest realizacja tego pomysłu?
To jest realizacja tego pomysłu, tak. Tutaj podejrzanie dużo pomysłów, których wydawało nam się, że są zbyt odległe i zdumiewające. Wiele tych przepisów unijnych to jest właśnie realizacja pewnych planów, z którymi nigdy byśmy się nie zgodzili.
Bo gdyby całemu społeczeństwu polskiemu, nawet zwolennikom tej wszechogarniającej miłości do każdego przyjezdnego przestępcy pokazać taki projekt, to on by się z nim nie zgodził, bo to jest wariactwo z perspektywy człowieka, którego potomstwo ma być rozcieńczone ciemną krwią i przecież mówię, nie chcę tutaj zabrzmieć jak rasista, tylko to jest taki projekt. Nie możemy...
Znaczy on jest rasistowski, to jest rasistowski projekt.
To jest rasistowski projekt, tak. Nie możemy się dać uczynić z siebie kraju i społeczeństwa drugiej kategorii. A będziemy, no jeżeli 1/3 społeczeństwa, bo tak się docelowo skończy dla Polski pakt migracyjny, będą stanowić przyjezdni z Bliskiego Wschodu, no to oni w pewnym momencie zaczną również wybierać. Zaczną głosować, zaczną mieć swoich kandydatów do samorządów. I może się okazać za 5-6 lat, że jesteśmy gośćmi we własnym domu.
Tym bardziej, że u nas poziom dzietności jest dużo niższy niż wśród tych społeczeństw, które napływają.
To prawda. No to kwestia dzietności, tego jak to jest w Polsce rozwiązane, to jest zupełnie inna bajka. To też jest skandaliczne. To wymuszanie właściwie na społeczeństwie zgody na aborcję w perspektywie właśnie przyjeżdżających muzułmanów, którzy aborcji nie chcą słyszeć i oni nie są za to krytykowani. Proszę zwrócić uwagę, jaki tu jest dualizm szczególny, bo jeżeli zwykła Polka powie, że jest przeciwko aborcji, to jest od czci wiary odsądzana. A jeżeli powie to 25-letni muzułmanin, że on jest przeciwko aborcji, to jego trzeba szanować i pięknie mówi, tak, to jest szansa dla narodu polskiego. W czym to jest szansa, nie wiem, ja jej nie widzę.
Mi się od razu tutaj kojarzy Jacques Derrida, który w swoich pracach filozoficznych mocno wypowiadał się przeciwko instytucji małżeństwa jako takiego, ale chodziło o małżeństwo katolickie. Przeciwko małżeństwu islamskiemu absolutnie nie miał nic przeciwko. I to jest ta sama logika w tym momencie.
No tak, dobrze, że pani Aniu porusza ten temat małżeństwa właśnie, bo tu jest następna rzecz, na którą Polska nie jest gotowa. My mamy kodeks rodzinny. Mocno osadzony w konstytucji kodeks rodzinny, który definiuje razem z konstytucją, czym jest rodzina, jak ma wyglądać, które rzeczy w obszarze rodziny są absolutnie niedopuszczalne. Mówię tutaj o wielożeństwie, które przez szariat jest wskazane. Jest wskazane posiadanie dużej ilości potomstwa, żeńcie się z dwoma, trzema lub czterema, mówi sura Krowa w Koranie. Tak, muzułmanie mogą mieć cztery żony, mogą mieć też nałożnice, generalnie powinni mieć jak najwięcej potomstwa. Tylko jak chcą to prawo szariatu pogodzić politycy, którzy godzą się na pakt migracyjny z naszym prawem.
Jak chcą dopuścić możliwość tego, żeby osoby w miarę blisko spokrewnione ze sobą, na przykład stryj z siostrzenicą, mogli mieć dzieci. To jest czyste szaleństwo. To, co chodzi na Bliskim Wschodzie, co może nawet i być piękne, bo to wynika z ich kultury, z ich historii, z tego, jak się to społeczeństwo kształtowało. Tutaj absolutnie nie przyjmie się, nie ma miejsca na takie rozwiązania. Jesteśmy po prostu innym narodem, bardzo gościnnym, bardzo ciepłym. Pokazaliśmy, jak bardzo empatycznym, kiedy Ukraińcy uciekali przed Rosjanami. Ale nie bądźmy narodem głupim, nie dajmy się zasypać kretyńskimi pomysłami i zalać falą przybyszów zaproszonych przez Angelę Merkel do Niemiec. Bo w końcu ona ich do Niemiec zaprosiła. My nie ponosimy odpowiedzialności za epokę kolonialną, nie ponosimy odpowiedzialności za II wojnę światową. To nie jest nasz problem i to nie są nasze wyrzuty sumienia. My musimy teraz zrobić wszystko, żeby się dobrze rozwijać, żeby być zdrowym społeczeństwem, żeby być pięknym społeczeństwem, żeby nie zapomnieć o swojej historii, absolutnie nie zapomnieć o swoich tradycjach. My się świetnie z muzułmanami dogadujemy. Białostocczyzna pełna jest meczetów i muzułmanów, którzy otrzymali obywatelstwo polskie od króla Jana III Sobieskiego i późniejszych królów. Oni są Polakami i oni tutaj pięknie się z nami zintegrowali, ale to jest zupełnie inna bajka. Ci, którzy przyjeżdżają z Niemiec, którzy są przywożeni, to jest coś, co stanowi dla nas żywotne zagrożenie, dla nas jako narodu, dla nas jako społeczeństwa, w końcu dla nas jako obywateli większych czy mniejszych miast czy miasteczek.
Bardzo serdecznie Panu dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również Państwu i zachęcam do sięgania do naszego magazynu Schuman Optics Magazine, dostępnego na stronie internetowej Instytutu Myśli Schumana, a także awpe.pl.
I ja też Państwa zachęcam do lektury magazynu Schuman Optics Magazine. Jest to naprawdę bardzo ciekawe, jedno z lepszych pism, które możecie znaleźć. W dzisiejszych czasach to bardzo ważne mieć filar, na którym można się oprzeć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.